Cześć, witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. Ten materiał to będzie swego rodzaju kompendium wiedzy na temat objętości w treningu sylwetkowym. Dowiesz się, czym ta objętość jest, jak tą objętość należy liczyć, jakie są precyzyjne oraz popularne miary liczenia objętości właśnie w treningu sylwetkowym, a także dowiesz się, jak dobierać objętość w praktyce na podstawie kilku przykładów. Zapraszam Cię do oglądania i na wstępie proszę Cię o postawienie łapki w górę pod tym filmem, a także zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Zacznę od wytłumaczenia tego, czym objętość w treningu sylwetkowym jest oraz z czego to wynika. No i generalnie objętość to jest ilość bodźca, natomiast będąc bardziej precyzyjnym, w treningu sylwetkowym jest to ilość dostarczonego wysokiego napięcia mechanicznego do włókien mięśniowych zarządzanych przez wysokoprogowe jednostki motoryczne, czyli do włókien mięśniowych głównie typu drugiego. A wynika to z tego, że głównymi czynnikami, czyli faktorami, które doprowadzają do wzrostu naszych mięśni, czyli do ich hipertrofii, jest właśnie wysokie napięcie mechaniczne oraz rekrutacja czy też angaż wysokoprogowych jednostek motorycznych, czyli właśnie tych włókien mięśniowych o największym potencjale do wzrostu. W treningu sylwetkowym możemy wyróżnić kilka popularnych miar liczenia objętości, jak na przykład całkowity tonaż, całkowita ilość powtórzeń, całkowity czas pod napięciem, ilość serii roboczych, ilość serii do niepowodzenia, powtórzenia wysokostymulujące itd., itd. Tych miar objętości jest naprawdę całkiem sporo. Natomiast najbardziej praktyczną miarą liczenia objętości są serie robocze, a najbardziej precyzyjną miarą liczenia objętości są powtórzenia wysokostymulujące. Seria robocza jest bardzo fajną i praktyczną miarą liczenia objętości, ponieważ na przykład jeżeli wykonujemy wyciskanie hantli na ławce poziomej na klatkę piersiową i wykonamy dwie takie serie, no to łatwo nam jest policzyć objętość przykładowo na klatkę piersiową, ponieważ wynosi ona dwie serie robocze. Natomiast na obecny stan wiedzy naukowej wiemy, że seria robocza jest to seria, w której mamy między 5 a 20 powtórzeń oraz RIR między 0 a 3, czyli zostaje nam między 0 a 3 powtórzeń w zapasie. No i tutaj się pojawia niestety problem, ponieważ seria wykonana na RIR 3, czyli z zapasem 3 powtórzeń, a seria wykonana na RIR 1 lub RIR 0, czyli do upadku mięśniowego, dostarczy nam zupełnie innej, różnej stymulacji hipertroficznej. Serie wykonywane bliżej do niepowodzenia będą dostarczały nam większej ilości stymulacji, co będzie się wiązało właśnie poniekąd z lepszymi efektami. No i tutaj właśnie wkraczają powtórzenia wysokostymulujące, czyli ta najbardziej precyzyjna miara liczenia objętości. I miara ta zakłada wliczanie do objętości tylko i wyłącznie tych powtórzeń, w których następuje rekrutacja wysokoprogowych jednostek motorycznych, a włókna tych jednostek motorycznych są poddawane działaniu wysokiego napięcia mechanicznego, czy też można powiedzieć inaczej, że doświadczają wysokiego napięcia mechanicznego.
No i wrócę na moment do tego przykładu wyciskania hantli na ławce poziomej na klatkę piersiową w dwóch seriach. I niech jedna seria będzie wykonana na RIR 3, a druga niech będzie wykonana na RIR 0. To w przypadku liczenia objętości w seriach roboczych obie serie traktujemy jako po prostu jedna seria robocza, a łącznie będzie ich dwie. Natomiast licząc tą samą objętość powtórzeniami wysokostymulującymi, to wychodzi nam, że pierwsza seria dostarczy nam dwóch powtórzeń wysokostymulujących, ponieważ RIR wynosi 3, a druga seria dostarczy nam aż 5 powtórzeń wysokostymulujących, ponieważ RIR wynosi tam 0. No i w ten sposób możemy bardziej precyzyjnie określić tą objętość, która będzie wynosiła 7 powtórzeń wysokostymulujących, a nie po prostu dwie serie robocze. Dosłownie za moment przejdę już do tych tematów bardziej praktycznych odnośnie tego, jak liczyć objętość, ale tutaj mam jeszcze taki ciekawy temat do poruszenia, ponieważ często spotykam się z tym, że na duże partie mięśniowe dane osoby wykonują większą objętość niż na małe partie mięśniowe. No i ja tutaj niestety widzę dwa błędy. Pierwszym błędem jest sam rozmiar danej partii mięśniowej, którego nie widzimy gołym okiem, ponieważ my widzimy tylko powierzchnię mięśnia, a nie widzimy jego rozbudowy w głąb ciała. Natomiast opierając się na dowodach naukowych możemy wysnuć jasne wnioski, że duże partie mięśniowe to jest dół naszego ciała, a małe partie mięśniowe to jest góra naszego ciała, przy czym największą partią mięśniową górnej części ciała są barki, dalej w kolejności jest triceps, dopiero później klatka i dopiero później są plecy. Czyli jak widzisz, ten rozmiar partii mięśniowych nie jest aż tak oczywisty i powinniśmy się tu właśnie opierać na dowodach naukowych. Natomiast drugim błędem jest to, że większe partie mięśniowe nie potrzebują większej objętości liczonej w seriach roboczych albo powtórzeniach wysokostymulujących. Dlaczego? Ponieważ te partie doświadczają większego bodźca, ale wynika to z ich rozmiaru. Ponieważ zazwyczaj większe partie mięśniowe są w stanie wygenerować większą siłę. Na przykład czworogłowy uda z pewnością generuje większą siłę niż dwugłowy ramienia, czyli nasz biceps. No a jak wiemy, napięcie mechaniczne jest równe sile generowanej przez włókna mięśniowe. Tak więc jeżeli duża partia mięśniowa czworogłowy uda generuje większą siłę niż biceps, to doświadcza również większego napięcia mechanicznego, ale ilość serii roboczych oraz powtórzeń wysokostymulujących na obie te partie powinna być do siebie bardzo mocno zbliżona. Przechodząc już do informacji typowo praktycznych, przedstawię Wam tabelę, którą stworzyłem w oparciu o informacje zawarte w książce Hipertrofia tom pierwszy. No i ta tabela jest oparta oczywiście na kilku, kilkunastu pracach naukowych.
Co możemy tu zobaczyć? Pierwsza tabelka, ta, która jest u góry, przedstawia objętość w momencie, gdy trenujemy każdą partię mięśniową raz w tygodniu. Aczkolwiek jeżeli śledzisz mnie od dłuższego czasu, to wiesz, że nie będzie to szczególnie efektywne pod kątem hipertrofii, rozwoju sylwetki. Dlatego ja omówię właśnie tą tabelę drugą, która przedstawia objętość w momencie, gdy trenujemy każdą partię mięśniową dwa razy w tygodniu. Zacznę od wyjaśnienia poszczególnych progów objętości, czyli MV, MEV, MAV oraz MRV. Pierwszy próg, czyli MV, jest to minimalna objętość, która pozwala Ci utrzymać wypracowaną już wcześniej masę mięśniową. Czyli trenując z taką objętością nie ma możliwości, że zbudujesz jakiekolwiek mięśnie, ale jak najbardziej możesz utrzymać ich rozmiar i tą objętość zazwyczaj się uwzględnia w przypadku osób średnio zaawansowanych lub wyżej, w momencie, gdy te osoby właśnie są w trakcie redukcji tkanki tłuszczowej. Wtedy polecam właśnie korzystać z objętości między MV a MEV, żeby starać się utrzymać masę mięśniową i nie potęgować nadmiernego zmęczenia. Kolejny próg to jest MEV, czyli minimalna efektywna objętość, którą musisz wykonać, żeby uzyskiwać jakikolwiek przyrost masy mięśniowej. Wszystko, co wykonasz poniżej tej objętości, nie przyniesie Ci wzrostu mięśni, a ta objętość przyniesie Ci minimalny wzrost mięśni. Tak więc jeżeli programujesz trening i chcesz się skupić na budowaniu masy mięśniowej, to powinieneś zacząć właśnie ten trening od objętości trochę wyższej niż próg minimalnej efektywnej objętości. Kolejnym progiem jest próg MAV, czyli maksymalna objętość adaptacyjna. I na takiej objętości uzyskujesz najlepsze efekty sylwetkowe, jakie są tylko możliwe. Natomiast, żeby nie było zbyt kolorowo, to musisz pamiętać, że im wyższą masz objętość, tym bardziej nasilasz po pierwsze zmęczenie, a po drugie inne negatywne skutki treningu. Także nie jest możliwym w większości przypadków przebywać cały czas na progu maksymalnej objętości adaptacyjnej, a tym bardziej, żeby mieć na takim progu wszystkie partie mięśniowe. Kolejnym, ostatnim progiem jest próg MRV. Jest to maksymalna objętość, po której jesteś w stanie się zregenerować i tak naprawdę do tej objętości nigdy nie powinieneś dochodzić, bo ona wiąże się tylko i wyłącznie z coraz to gorszymi efektami sylwetkowymi. Podsumowując, jeżeli jesteś w trakcie redukcji tkanki tłuszczowej i nie masz możliwości budowania masy mięśniowej w tym okresie, to postaw na objętość między MV a MEV i na przykład u osoby średnio zaawansowanej będzie to od jednej serii roboczej z RIR 1 do 7 serii roboczych z RIR 3. Taka objętość w zupełności Ci wystarczy, żeby utrzymać masę mięśniową, a może nawet delikatnie, naprawdę delikatnie ją rozbudować. A jeżeli jesteś osobą, która w trakcie redukcji tkanki tłuszczowej ma możliwość budowania masy mięśniowej, jak na przykład osoba początkująca, to śmiało możesz skorzystać z progu minimalnej efektywnej objętości lub nawet nieco powyżej.
Niezależnie od poziomu Twojego zaawansowania, jeżeli jesteś w trakcie budowania masy mięśniowej, to zacznij programowanie treningu powyżej minimalnej efektywnej objętości, natomiast poniżej maksymalnej objętości adaptacyjnej. No ale oczywiście możesz sobie tą ilość serii cały czas zwiększać, jeżeli jest taka możliwość, jeżeli czujesz się na siłach. Pamiętaj, że zawsze lepiej jest dodać objętość, niż później korygować plan i tą objętość specjalnie obniżać. No i w praktyce wygląda to tak, że osoba początkująca może robić spokojnie od około 3-4 serii roboczych z RIR 1 do nawet 10 serii roboczych z RIR 1 lub do 18 serii roboczych z RIR 3. Zakres objętości jest naprawdę spory, a Twoim zadaniem jest indywidualnie ją dopasować pod Twoje możliwości. Żebyś łatwiej zrozumiał ten temat, to podałem poszczególne progi objętości jako serie robocze, ale z prawej strony tabeli masz również PWS, czyli powtórzenia wysokostymulujące, które oparłem o próg MEV oraz MAV. No i przykładowo dla osoby początkującej 8 powtórzeń wysokostymulujących to jest minimalna efektywna objętość, a 36 powtórzeń wysokostymulujących to jest maksymalna objętość adaptacyjna. U osoby średnio zaawansowanej bardzo podobnie, z tym, że 16 powtórzeń wysokostymulujących to jest minimalna efektywna objętość na daną partię mięśniową w skali tygodnia, a 48 powtórzeń wysokostymulujących to jest maksymalna objętość adaptacyjna na daną partię mięśniową, oczywiście również w skali tygodnia.
To już wszystko, co przygotowałem dla Ciebie w dzisiejszym materiale. Bardzo Ci dziękuję za zostanie do końca. Będę Ci również bardzo wdzięczny, jeżeli zechcesz ten film udostępnić oraz zostawić jakikolwiek komentarz, co pomoże mi w rozwijaniu tego kanału. Przypominam Ci również o tym, że możesz odebrać ode mnie dwa darmowe e-booki, jeden o kształtowaniu sylwetki od podstaw, a drugi o skutecznym planowaniu jednostki treningowej, co przekłada się na układanie skutecznych planów treningowych. I jeżeli to Cię interesuje, to zapraszam Cię na mojego Instagrama. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.